Dzisiaj chciałbym się dostać na północne plaże do wioski Kaibola. Czekam na jakiś transport. Kilka scenek z przystani.
Dalej muszę iść pieszo do Omarikana. A to jest Liluta. O główną drogą około godziny do Omarikana. W Omarikana mieszkał przez ponad dwa lata, około trzech lat, Bronisław Malinowski, słynny antropolog, który spisał wszystkie zwyczaje, tradycje ludzi wysp Trobrianda. Mitilibili.
Ee.
To bardzo trudno, jak e, słychać było nazwa dla mnie. Bardzo trudne do wymówienia i do zapamiętania, ponieważ tych nazw jest bardzo dużo. Nie będę się starał powtarzać. What's your name?
John.
John.
Yeah.
To jest szef tej małej wioseczki. Tak się złożyło, że z tej wioseczki do Omarikana pójdę z rodziną Josefa. Cała rodzina. Nawet ptaszek pójdzie. Trochę krótko to było. Zapłaciłem jednego kina. Jeszcze do Omarikana nie dojechałem, trzeba kawałek iść. Ale są wszyscy ludzie idą do Omarikana. Po prostu dalej samochód nie jedzie, chyba coś się stało. Przed wioską Omarikana trafiłem akurat na ceremonię popogrzebową. Na wyspie chowa się ludzi w miejscu, gdzie się mieszka, najczęściej koło domku.
Pikis to sering
To wędzenie ryby. Wszystko na pogrzeb, na stypę. Owoc drzewa chlebowego. Nie będę zakłócał tej smutnej ceremonii. A obok się rozłożyli oczywiście faceci z betelem. Jak żeby nie inaczej. Facet ma piękną, tradycyjną laskę. Walking stick tutaj się na to mówi. Bardzo solidnie zrobiona. Teraz całą mogę sfilmować. Bardzo solidnie i dokładnie zrobiona. Gładka. Omarakana jest to duża wioska, kilkanaście takich, takich dzielnic, można powiedzieć, tej wioski. Facet mnie prowadzi do Andrew. Andrew poznałem kilka dni temu w Lusi i mu powiedziałem, że jak przyja-, przyjdę, przyjadę do Omarakana, to go odwiedzę. Facet ma rozeznanie dobre odnośnie Malinowskiego. W tym miejscu stała chatka Bronisława Malinowskiego. Omarakana. Naprzeciw jego domku stał dom szefa, głównego szefa wyspy, dom. Pula Yashi Denyu, szef wyspy, najważniejsza osoba na wyspie. A to jest rodzina. Za czasów Malinowskiego wodzem był Tuulała. Toulula. A dzisiaj to już wodzem wyspy jest um, piąta generacja po Malinowskim.
Jak przystało na wodza wyspy, ma najbardziej okazały dom. Według mnie bardzo niepasujący do otoczenia tych pozostałych wszystkich innych domów. No ale jest wodzem, wodzem wyspy. Jego pra, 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 prapradziad był, żył współcześnie z Malinowskim. Nie wolno wyżej zadzierać głowy niż siedzi wodz wyspy. Każdy, kto podchodzi do szefa wyspy, musi mieć głowę poniżej jego głowy. Codziennie wiele osób przybywa tutaj, uzgadniając pewne sprawy z szefem. Granica między wioskami Gumi Lababa po lewej stronie i po prawej stronie Łabutma. David idzie na bazar sprzedać misternie pięknie wykonane koszyki. Jest bardzo twarde. No i trzonki na siekierę. To Łabutma. Wchodzę do wioski Betalu. What is this?
Table.
Ah.
Yeah, small carving.
Good job.
Okay, this one's for chewing, you see.
Is this is for coconut, betel nut.
Yeah, betel Betel nut.
Good job. Wchodzimy do Boitalu. Szkoła podstawowa. Buena kałkłał.
Buen.
Lobu.
No i, no i po krzyku. Tylko wystarczy przechodzić. Pierwszy raz w życiu w kamerze. Ta papuga jest bardzo przyjazna. To szef wioski, to Tokenaki, drugi szef wioski według ważności. A to bardzo dorodny jam. Ogromny jam. Dzisiaj święto jamu. Jam jest wkładany do tego budynku jam house'u. Każda rodzina e, daje najdorodniejsze okazy. Dysponentem e, jamu jest szef wioski. Jak jest uroczystość w wiosce, ten jam jest po prostu spożywany wspólnie. Może doczekam dzisiaj, bo po południu będzie w Okaya Yoma, bo tak nazywa się ta wioska, wkładanie tego jamu. Tu chłopak pokazuje mi bardzo stare pieniądze. Kiedyś na wyspie używano kamiennych pieniędzy do wymiany handlowej.
Hmm.
Dobrze obrobiony kamień. Z wszystkich stron jest taki ostry.
Różnych ciekawych rzeczy się tu dowiaduję. Może to jest chaos, ale w ten sposób mi tu wszystko przedstawiają. Pokazuję chyba najdorodniejsze okazy jamu, które dzisiaj będą składane do Yam House'u. Yam House z angielskiego lepiej niż dom jamu po polsku. Doszedłem, ale nie do plaży, tylko do rzeczki. Teraz by trzeba było spłynąć albo iść dalej wzdłuż tej rzeczki do plaży. Chwilę odpocząłem u Kasiego siostry i wracamy. Dwie godziny marszu do Lumusia. Na koniec dnia dzisiejszych wędrówek kupiłem rybę i wracam do domu. Teraz czeka mnie czyszczenie z pół godziny. No i jedzenie. No teraz trzeba czyścić. Ale ta ryba jest smaczna.